Witam was po raz ostatni w Zagrajmy z Tetsem w Mega Man X2 lub 2, kto jak woli. W poprzednim odcinku zrobiliśmy tak zwany Boss Rush Mode, a w tym odcinku no, mamy zamiar rozwalić Sigmę. Tak, wcześniej jeszcze sobie trochę uzbierałem Sapti i myślę, że to mi starczy, żeby pokonać Zero plus Sigmę i jego drugą formę. Tak. Okej, uciekać, uciekać. Nie chcę nic stracić HP za bardzo. Jak... Ach, no właśnie. No nie. Okej, nieważne. Ech, nie chciałem stracić HP, ale coś mi nie wychodzi. O, do tego życie. Musimy szybko... O nie. A już myślałem. No pozwoliłem sobie tą część stage'a nic nie mówić. Dobra, nieważne. Look who I found wandering around, Mega Man. My friend here has a small problem with you. It seems that you let him die and he's not too happy about that. No, I think it is time what he repays the favor. Okej. Zero będziemy walczyć z normalnym boosterem, więc czy to będzie trudne? Nie sądzę. Nie bardzo trudne, tak powiem. A może trochę. Bardzo intensywna walka Zero! Trzeba uciekać i znowu tak strzelać. I ciągle. I trafił mnie. Teraz trzeba się skupić i nic... Próbuję coś mówić, ale później tracę rytm jakoś. Teraz próbuję się jak najbardziej skupić na walce. Widzicie, właśnie jak coś <laughs> powiedziałem, to mnie trafił. Zero. Co jest? Czemu?
Nie zabrał nam za dużo HP. No, nie będę mówił coś, co jeszcze się nie skończyło, więc... Nie będę chwalił dnia przed zachodem, jak to się mówi. O nie! To było głupie. Już mnie trochę kciuk boli przez to skakanie. Naprawdę. Jeśli ktoś grał w Mega Mana X2, to na pewno wie. Chyba że grał na klawiaturze. No, i ostatni cios i powinno być koniec Zero. Co jest? No i teraz. O lol. <laughs> Ojej, ta moja reakcja to o lol. O, wreszcie. O nie. A, super animacja. O nie, psz. Zero. Do you remember me? Yeah, I guess so. Sorry to cause you so much trouble. X, you need to go after Sigma. I'll try to destroy the main computer. Take care of yourself, Zero. I don't have time to put you back together again. <laughs> I'll be okay. Get going, X. Jakoś nie udało mi się... A, nieważne. Here it is, X. Sigma lies just ahead. Jakoś nie udało mi się głosu synchronizować, ale to nie powinien być taki problem. Ale Sigmą nie będziemy walczyć X-Boosterem. <clears throat> Tylko S-Slicerem czy coś takiego. Nieważne. You are merely a bothersome insect, Mega Man X. It is about time that I crush you beneath my heel. Okej. Zapomniałem powiedzieć, że z walką Zero soundtrack jest uznawany jako jeden jak najlepszy z Megamana X2. I zgadzam się z tym w sumie. No i że Crystal Snake jest bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. O nie!
Fajny jest ten slicer cały. O nie. Ciekawe, czy będziemy musieli użyć... O kurde. Naładowałem i straciłem ten... Ciekawe... Wow, już? Jak użyłem większego ciosu, to prawie jakby na hita. Wow. I jeszcze ani razu nie musiałem użyć tego, jak to się nazywa? Soap tanka. Okej. Teraz ostatnia walka. Uff. Czy będzie tak intensywna jak walka w Mega Manie X1C? Zobaczymy. Już mogę chodzić? Nie, nie mogę chodzić, może teraz. No nie. Kurde. Źle zacząłem. W X2 niby Capcom zrobiło jakiś taki enhancement chip czy coś takiego na Mega Mana 2. Że, o nie, wolę nie ryzykować. Że może renderować obrazy w takim jakby 3D, takim pseudo 3D. I właśnie tutaj mamy taki przykład oraz w title screenie w sumie, bo tam też był taki X, które się tak ruszało w pseudo 3D. Fajne jest to, w sumie fajne, dziwne, że Sigma tutaj przywołuje te swoich no podwładnych i oni mogą nam dawać no HP i inne i te drugie. <laughs> Te takie no niebieskie kulki. W sensie te takie no zbiorniki z energią. No właśnie teraz się trafiło. O! Czas na X-Boostera. Ale intensywna walka, o ja. O nie! O kurde. Teraz trzeba naładować i bić. Ciekawe, ile to mi zajmie. O, już! Wygraliśmy grę!
Co? Wygraliśmy Mega Mana X2, tak! <clears throat> Nie wiem, czy to był jakiś voice crack, czy... Ojej. Okej. Mega Man X, I have lost to you again. Each defeat only makes me stronger and serves to bring you closer to your ultimate doom. But something is not right. I don't quite understand. Why did Zero... He's less of Doctor's creations. <laughs> To mi trochę źle wyszło. Okej, nieważne. Trochę jak pirat. Arr. Ojej, mówić o piratach, kurde, w Mega Manie X2. No nieważne. I użyliśmy tego jednego subtanka. Aż dziwne. O nie, Mega Man, użyj dasha. Czemu nie użyję dasha? Klikam kółko, ale nie jakoś... Kółko. No, można tak powiedzieć, kółko. Przycisk A. Jak to było w kontrolerze z Super Nintendo. Właśnie teraz spojrzałem na kontroler. Tą piosenkę też bardzo lubię. Posłuchajmy sobie jej. Joined by his friend Zero, Mega Man X gaze out over the sea. Sigma has once again been destroyed, but X wonders if the fighting will truly end. Was Dr. Light's dream of a world in which Reploids and humans live together in peace merely a dream? The price of peace is often high. X thinks to himself, who or what must be sacrificed for it to become reality? And when the time comes, will he be able to do it? The future holds the answer or answers or.
Tak! I oto Mega Man X2. Ojej, ale długo ten let's play trwał. Na początku Cannon Driver, Screaver, Screaver, Barrel Weighing, Scrambler, Slideman, Mecha Arm. Dobra, nie będę tego czytał. 7 miesięcy chyba, albo jeszcze więcej. Jeny. A to tylko dlatego, bo mi się nie chciało nagrywać przez ileś tam miesięcy. Plus teraz te 2 tygodnie. Też tak ciągle myślałem, no kurde, kiedy będę mógł to nagrać? Bo to nie jest tak, że ja na przykład ja nie chcę, tylko ja czasami nie mogę. No. Tak. Tylko... A nie, to powiem na samym końcu. <laughs> Bardzo gra mi się podoba. No w sumie moją ulubioną grą, taką ze wszystkich gier, które są, jest Mega Man X. X. Drugą to... <laughs> Nie wiem, jakieś Mario. Ale co to jest? Jakiś kurde top 10? Nieważne. Morph Moth, Power 3200 RP, Wire Sponge Power. Po co oni coś takiego robią? Ja tego nie rozumiem. RP, co to jest RP? Magna Cantipede. <laughs> Crystal Snake Speed 500 RP. Co jest troszkę dziwne, że coś takiego zrobili? Moim zdaniem, no trochę. W Mega Manie X1 były takie slideshow, można powiedzieć. No, Agile był bez kitu szybki. Taki można powiedzieć slideshow wszystkich bossów, które były, imiona ich i... Neo Sigma. To pewnie ta głowa. Zero and you as Mega Man X, Power 999 RP, 999, nie, 9999 RP, Speed 9999 RP. Albo jeszcze lepiej, kurde, nieskończoność RP. Co? Co to ma być? Czarny Zero? Dlaczego tak się stało?
Czarny Zero. Aha, chyba wiem dlaczego. Okej. Let's Play był dla mnie takim dobrym... Jakby to nazwać? Dobrym doświadczeniem, bo nauczyłem się tutaj w tym Let's Playu robić... Zrobić lepszą muzykę, no można tak powiedzieć. Lepszą jakość. W sumie wszystkiego nagrać. W ogóle się trochę nauczyłem lepiej edytować i no i takie tam. Dobra, to dzięki, że mnie oglądaliście i na razie, cześć. O, i jeśli mnie jeszcze oglądacie, to mam jeszcze jedną sprawę do załatwienia. Pewnie większość z was wie, o co chodzi. Na razie, cześć.